Witam serdecznie na moim kanale Marcin Dzikus, rozmawiamy o wszystkim. Masz pytania, odpowiadam filmem. Na moim programie nie ma spraw tabu. Rozmawiamy o wszystkim. Słuchajcie, dostałem pytanie, w ogóle przepraszam za to, że zawsze jak dostaję pytanie, to kasuję te pytania, bo za dużo mi się tego zbiera i potem mam problemy, że mi się to tam muli w telefonie i tak dalej. Także sorry za to. Ale dostałem pytanie, w jakich firmach się ubierać, jak być modnym i tak dalej. Słuchaj, powiem Ci tak, zależy, jaką subkulturę wyznajesz. Jeżeli słuchasz polskiego rapu, amerykańskiego rapu i tak dalej, no to wiadomo, takie rzeczy jak Masa, Klinik i takie podobne. A najlepsze rzeczy dla raperów polskich i zagranicznych są w skate shopach. Tam masz najlepsze ciuchy i kosztują, no ale za dobre rzeczy się płaci. Jeżeli wyznajesz inną subkulturę elegancką, to wiadomo, Tommy Hilfiger. Na koszulce pisze Polo Golf Ralph Lauren ze znaczkiem konika, gościa, który siedzi na koniu z kijem do golfa. W latach 70., 80., 90. były z dużym znaczkiem na koszulce, duży znaczek. Od lat 90. zwyż kaput, poszły małe znaczki. Więc z dużym znaczkiem można w second handach znaleźć, a widziałem w second handach tyle rzeczy, że głowa boli. Sam osobiście mam 30 koszulek Polo Golf Ralph Lauren, gdzie siedzi gościu na koniu z kijem do golfa z dużym znaczkiem, takim dużym. Ale tylko w second handach można to znaleźć. Normalnie nowe koszulki są z małym. W sklepie są około 200-300 stów. To jest Polo Golf Ralph Lauren. I teraz uwaga, konkurentem firmy Polo Golf Ralph Lauren jest gościu, który się tak nazywa. Jego skrót na znaczku, na metce i ciuchach będzie Y, na Y jest nawalone S i na S jest nawalone L. YSL. To jest jego imię i nazwisko. Jean Saint Laurent. To jest konkurent Polo Golf. Oni ze sobą konkurują, ale i tak jest Jean Saint Laurent najlepszym gościem, jeśli chodzi o ciuchy. Potem wiadomo, Tommy Hilfiger, nie wiem, Levi's, Crossa i tak dalej. Dużo jest firm. Jedyne, co mogę powiedzieć na temat ciuchów, które ja dzisiaj uważam za najlepsze rzeczy na świecie, to jest Jean Saint Laurent, znaczek YSL. I druga firma, o której nikt nic nie wie, a jeszcze jest taka firma jak River Island, też fajna. Ale ten Jean Saint Laurent YSL razem, najlepsza firma. Druga, nie wiem, czy wiecie, jest taka firma, nazywa się, pisze się na niej Finn Hatton z drzewkiem. To jest ich marka. Finn Hatton z drzewkiem. I potem na sweterku macie na przykład drzewko. To jest najlepsza firma. Widziałem w sklepie taki ciuch, sweterek 550, koszulka 450.
Uważam, że to są najdroższe firmy dla młodych ludzi i tak dalej. Już nie mówiąc o, wiadomo, tam takie jak oglądacie w telewizji te gwiazdy, damy wieśniaczki, co ubierają się w takich firmach jeszcze droższych, francuskich i tak dalej. Natomiast dla nas wszystkie firmy są dobre, zależy, jaką subkulturę wyznajesz. Natomiast najlepszą firmą, jaką ja uważam, taką tanią i dobrą, żeby się dobrze pokazać, obojętnie czy jesteś hip-hopowcem, czy metalowcem i tak dalej, zależy, jak chcesz się ubrać, to jest właśnie Jean Saint Laurent, gdzie znaczek jest YSL, wszystko razem na nim i ten Fashion z takim drzewkiem. To są najlepsze firmy. Chociaż z tym drzewkiem kupisz za 200 zł sweterek już w promocjach, marketach, w Żanach i tak dalej, i tak dalej. Ale to też jest bardzo dobra firma. Więc moja odpowiedź dla pytającego, jakie firmy, zależy, jaką subkulturę wyznajesz. Ja na przykład mam całą szafę oryginalnych rzeczy. Jakby ktoś policzył, to by powiedział: kurwa, ty masz tutaj z 2-3 tysiące. Szczerze? Tam jest więcej niż 3000 złotych. Wiecie co, ile ja na to wydałem? 500, a wiecie, a może 700 przez 8 lat. Wiecie, gdzie ja kupuję? W second handach. Od kupę lat. A wiecie dlaczego? Ktoś powie: idiota, używane rzeczy kupuje. Ale używane rzeczy są jak nowe. Wchodzisz do lumpa, do second handu i robisz pyk, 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 ładna pach, pyk, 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 ładna pach i na ramię. I potem przeglądasz. Są takie rzeczy, że się w głowach nie mieści. Osobiście widziałem kobiety, mężczyzn w złotych łańcuchach, ze srebrem. Bogate kobiety przychodzą, kupują, dwa, trzy wory wynoszą, jadą gdzieś do małych wiosek i sprzedają. Na tym się dorobisz. Kupujesz w second handach oryginalne rzeczy i potem sprzedajesz. Na przykład kupujesz za 20, sprzedajesz za 40, pach, dwie dychy do przodu. Idzie zrobić kasę? Idzie. Pieniądze leżą na ziemi, jak mój dziadek mówi, tylko trzeba umieć je podnieść, trzeba umieć pomyśleć. Więc oryginalne rzeczy kupisz, tak jak powiedziałem, w tych firmach, oprócz tych wszystkich francuskich, tak jak wymieniłem. Natomiast jeżeli chcesz kupić tanią, dobrą rzecz dzisiaj i mieć oryginalną, to mówię, Tommy Hilfiger, Jean Saint Laurent, chociaż jest droższy, YSL razem i ten Finish Hottion z takim drzewkiem. Śledźcie second handy, bo w second handach są zajebiste, fajne rzeczy. Możesz kupić ładne rzeczy za grosze i albo sprzedajesz je drożej, kupując hurtem i dorobisz się, masz kasę na czysto, podwajasz kasę, albo po prostu kupuj dla siebie. Moja odpowiedź dla widza. Marcin Dzikus, rozmawiamy o wszystkim. Masz pytania, odpowiadam filmem. Na moim programie Nie ma spraw tabu. Rozmawiamy o wszystkim. Macie pytania? Zadajecie pytania tu na YouTube, w moim programie i odpowiadam filmem. Szacun i pozdrawiam wszystkich. I jeszcze jedno. Zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich! Yo!